Dzień dobry moi mili, witam Was na progu nowego tygodnia. Mam na imię Irek. Krótki komentarz polityczny na temat tego, co dzieje się w Polsce, a jak każdego dnia, każdego tygodnia dzieje się bardzo dużo. Dzisiaj w poniedziałek wybrałem dla Was takie trzy temaciki. Posłuchajcie. Pierwszym tematem będzie, co zrobił Donald Tusk wobec Szymona Hołowni. Oczywiście Szymon Hołownia staje się graczem pierwszoplanowym, mimo że ma no, dosyć nikłe poparcie, nawet poniżej czterech procent w ostatnim sondażu wyszło dla Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Ale z rozdania piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ma ponad trzydziestu posłów w Sejmie, więc jest znaczącym graczem dla obecnej koalicji. Bez jego udziału oraz tak samo bez udziału P S L-u, ale o P S L-u to zapomnijmy, to jest partia obrotowa, mówiąc krótko, która nie ma żadnego kręgosłupa moralnego. Tutaj naprawdę jasnym punktem jawi się właśnie Szymon Hołownia. Chcemy oddać szacunek za to, mimo że mam do niego wiele zastrzeżeń za poprzednie jego manewry, to jednak tutaj, jeżeli prawdą są doniesienia dziennikarskie, że Donald Tusk e, namawiał go do zamachu stanu, mówiąc krótko, do e, działań pozaprawnych, poza e, jakimkolwiek zdroworozsądkowym myśleniem, a mówię tutaj o tej jakby namowie Donalda Tuska, aby Szymon Hołownia odroczył, przerwał Zgromadzenie Narodowe, które ten zapowiedział, że zwoła właśnie na szóstego sierpnia celem zaprzysiężenia prezydenta elekta Karola Nawrockiego. O to w tym chodzi, moi drodzy. Ostatnią deską ratunku było złamanie kręgosłupa Szymona Hołowni w taki sposób, aby on na przykład zwołał Zgromadzenie Narodowe, ale potem zarządził przerwę w tym zgromadzeniu i ubiegła w tym czasie kadencja Andrzeja Dudy. Ponieważ ta przerwa mogłaby trwać tydzień, dwa, trzy, aż rzeczywiście kadencja Andrzeja Dudy by wygasła i wtedy Szymon Hołownia jako prawie, prawie namiestnik, prawie prezydent podpisałby wszystko to, co Donald Tusk by chciał. Na szczęście, przynajmniej według deklaracji, jak będzie w stu procentach, dowiemy się szóstego sierpnia. Mam nadzieję, że dużo z Polek i Polaków pojawi się wtedy w Warszawie celem dania właśnie takiego jasnego poparcia właśnie ku temu, aby nie wypalił ten plan, ten plan zamachu stanu, bo jeżeli ktokolwiek robi jakikolwiek zamach właśnie na instytucyjne organy państwa w sposób bezprawny, to dokonuje tego zamachu stanu i to pojęcie zamachu stanu już wobec Donalda Tuska właśnie było. Kiedy robił on zamach na Krajową Radę Radiofonii i Telewizji, kiedy robi on zamach na Trybunał Konstytucyjny, Kiedy zrobił zamach na prokuraturę, kiedy zrobił zamach na sąd, czy robi zamach, czy chciałby zrobić zamach na Sąd Najwyższy. To są właśnie konstytucyjne organy państwa i należy im się szczególna ochrona i nikt, zwłaszcza Donaldinho Tuskaszenka, nie ma prawa robić tego, co zamierzał według doniesień medialnych zrobić z prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej, właśnie doktorem Karolem Nawrockim. Na szczęście, na szczęście odpukać, Szymon Hołownia nie ugiął się. Nie ugiął się i rzeczywiście, jeżeli takie namowy były, to należy mu się tutaj pochwała, bo być może wcześniej robił masę głupich i złych rzeczy, ale tutaj trzyma się w granicach i na podstawie prawa, czyli tego, co wymaga od marszałka Sejmu właśnie konstytucja. Natomiast to tylko pokazuje, moi drodzy, że wojna ciągle trwa, że ani ty, ani ja nie możemy odpuścić. Musimy się pojawić szóstego sierpnia w Warszawie. Kto ma możliwość, kto jest w Polsce, kto ma blisko, proszę was bardzo, pojedźcie tam. Pojedźcie tam, bądźcie, niech będzie to tłum osób, tłum Polek i Polaków, niezależnie czy jesteś, byłeś pierwotnie wyborcą Karola Nawrockiego, tak jak ja, czy dołączyłeś w drugiej turze, to jednak wybór suwerena jest najważniejszym wyborem. I to jest coś, czego musi, musi to nastąpić i zaprzysiężenie Karola Nawrockiego musi szóstego sierpnia mieć miejsce. I oby tak było, tak nam dopomóż Bóg, moi drodzy. I to jest pierwszy temat. Pierwszy temat tego zamachu stanu, tej próby zamachu stanu, no to jest coś porażającego. Gdyby coś takiego kiedykolwiek zrobił kaczor, dyktator Pinokio Morawiecki, to ludzie wyszliby na ulicę i protestowali w tłumach, w tłumach. A dziś dowiadują się z mediów, że Donald Tusk planuje, kombinuje, robi, namawia na, do zamachu stanu i tylko takie oszołomy jak ja, czy, czy media prawicowe mówią o tym, że to coś niewłaściwego jest. Ludzie, obudźcie się, bo naprawdę urobili większość narodu przed piętnastego października jak papkę w mózgu i wmówili, że kaczor dyktator, a kaczor dyktator po przegranych wyborach, no wygranych, ale nie, koalic- nie miał zdolności koalicyjnej, to oddał grzecznie władzę. A tutaj nasz Donaldinho Tuskaszenka namawia wszystkich z lewej i prawej, żeby nie respektowali ustaw, nie respektowali konstytucji i dokonywali zamachu stanu. I co? I wszyscy siedzimy cicho? I nic się nie dzieje? Trochę to smutne. Będzie o tym w ostatniej części, moi drodzy. Dobrze. Drugi temacik.
Drugi temacik jest troszeczkę związany z moim miastem Wrocławiem, ale nie tylko, bo też również z miastem Gdańsk i rzeczywiście dochodzą do mnie takie niepokojące właśnie słuchy, że pewne działania związane z rewitalizacją zabytków zarówno w mieście Wrocław, jak i w mieście Gdańsk przynoszą dosyć niespodziewane skutki oraz efekty. Otóż okazuje się, że nasz najsłynniejszy most grunwaldzki we Wrocławiu, oczywiście, że zbudowany za Prusaków, za Niemców, no będzie miał odrestaurowaną tabliczkę z napisem, no, że to jest most cesarski. Okej, to byłbym w stanie jeszcze przełknąć. Tak, mamy no, stary, historyczny tutaj obiekt budowlany, mówiąc krótko, najsłynniejszy nasz most kamienny i jeżeli rzeczywiście była tam pierwotnie taka historyczna, no, wyryta w kamieniu tabliczka, to jestem w stanie być może przełknąć, jestem w stanie być może przełknąć, że przy rewitalizacji, przy jakiejś rekonstrukcji ze zdjęć zachowanych, no, konserwator zabytków odrestauruje to w pierwotnym jego kształcie. No, zabytek jest to taki problem, że rzeczywiście no, zbudował go Prusak i jeżeli Prusak coś tam napisał i pierwotnie to było, no można się nad tym zastanowić. Jednym to będzie pasowało, drugim nie. Ja uważam, że akurat tutaj jestem w stanie to przełknąć. No po prostu z zabytkami tak jest. Jak zrobi coś Czech i będziemy mieli terytorium czeskie, jeżeli ktoś, jakiś Austriak coś wybudował i było to wtedy w terytorium austriackim pod zaborami, no jestem w stanie to przełknąć, moi drodzy. No tak, niestety, tutaj nie. Ale pojawiają się inne doniesienia z Wrocławia, że nagle z auli Leopoldina, jednej z też z najsłynniejszych auli Uniwersytetu Wrocławskiego, ktoś zdejmuje polskie godła, a wiesza tam wizerunki pruskich władców. No tutaj mi się zapala już jakaś, jakaś lampka ostrzegawcza. No bo też mógłbym zrozumieć powieszenie obrazu historycznego, jeżeli on tam wisiał, czego ja nie wiem, bo nie jestem historykiem, jestem inżynierem, moi drodzy, ale generalnie, jeżeli rzeczywiście historycznie w tej auli wisiał jakiś obraz pruskiego władcy, to ja rozumiem, okej, tak jak z tym mostem grunwaldzkim mógłbym powiedzieć, no jeżeli wisiał historycznie, oryginalnie, tak to było, no to dobrze, niech ten obraz tam wisi, co ma gnić w jakiejś piwnicy, mówiąc krótko, tak? No w muzeum mamy wielu tam władców, którzy też najeżdżali Polskę i niszczyli Polskę i, i ich wizerunki są w różnych muzeach i wystawach. No ale z drugiej strony, jeżeli w tej samej auli nagle ktoś zdejmuje godło Orła Białego, To się zapala lampka. No powieszenie obrazu, który tam wisiał, jest akceptowalne, ale zdejmowanie polskiego emblematu no nie jest akceptowalne. Ktoś więc upadł na głowę w tym Wrocławiu, w tych władzach Uniwersytetu Wrocławskiego. Coś nie tak. Ale trzecia informacja spłynęła nagle i tutaj widzicie ten właśnie przykład, że prywatny, co prawda, inwestor będzie rewitalizował kamienice wrocławskie. No stare, zniszczone kamienice wrocławskie, które zachowały się jeszcze, takie, które nadają się do rewitalizacji, do przywrócenia, do odnowienia. No ale co się okazuje? Na tych kamienicach po remoncie, po rewitalizacji będą napisy polskie i niemieckie. No, no to się w pale nie mieści, słuchajcie. No widzicie tutaj projekt, co prawda tej rewitalizacji, to jeszcze fizycznie nie nastąpiło, no ale jednak ktoś upadł na głowę. Po co dzisiaj robić napisy polsko-niemieckie? Napisy. To nie jest jakaś tam grawerka czy coś. Napisy na elewacji. Co więcej, moi drodzy, mogę sobie wyszukać i to wam tutaj też pokazuję, że taka rewitalizacja nastąpiła już w mieście Gdańsk. No tym mieście Gdańsk, które było wolnym miastem Gdańsk w czasie no, zawieruchy wojennej drugiej wojny światowej, ale dzisiaj zarządzana jest również przez Platformę Obywatelską, zarządzana jest przez panią Dulkiewicz. No, dla wszystkich, którzy są spoza Wrocławia, dzisiaj we Wrocławiu rządzi osoba z zarzutami, pan Jacek Sutryk, wybrany z poparciem Platformy Obywatelskiej. Tak, moi drodzy, Platforma Obywatelska, tak samo jak w Warszawie Rafał Trzaskowski i być może, a i pan w Krakowie pan Miszalski, tak? No to generalnie są to nominaci Platformy Obywatelskiej. Platforma Obywatelska zarządza dużymi miastami w Polsce i są to skupiska takie bardzo liberalno-lewicowe. Ale że z odchyleniem germanistycznym, no to jestem, powiem szczerze, sam zaskoczony, moi drodzy. I tu widzicie, już po rewitalizacji w Gdańsku kamienice rzeczywiście mają, mają odnowione napisy polsko-niemieckie. Po co? Po co się pytam? Jakim cudem, moi drodzy? W jakim interesie i czyim interesie to zostało zrobione z pieniędzy podatników? Gdańszczan, ale samorządy dostają dotacje z budżetu państwa, więc każdego złotówka tak naprawdę poszła na ten cyrk, który się dzieje z tą rewitalizacją kamienic i również złotówka każdego z was pójdzie na ten cyrk, który zadzieje się we Wrocławiu. Tak, żebyście mieli jasność, tak, że samorządy to być może sfinansują, ale ta tak naprawdę dotacja z budżetu państwa do samorządów idzie od każdego z was, nie tylko ode mnie jako wrocławianina, nie tylko od osób, które mieszkają w Gdańsku na te kamienice gdańskie.
No i najgorsza rzecz o tym Gdańsku. Otóż, moi drodzy, jest tam organizowane, i to jest najgorsze, że to jest organizowane nawet nie przez jakąś fundację niemiecką, tylko przez Urząd Miasta Gdańsk. Rozgrywa się tam wystawa organizowana przez miasto Gdańsk. Uwaga, o tytule Nasi chłopcy. Nasi chłopcy. Ale słuchajcie, tu chodzi o ludzi, którzy w czasach drugiej wojny światowej walczyli w Wehrmachcie, walczyli w niemieckiej armii i mordowali Polaków. I te osoby, które albo z przymusu, ja nie neguję, że być może jakieś osoby z przymusu tam były wcielane, albo z dobrej woli, albo koniunkturalnie patrząc, były, walczyły po stronie okupanta niemieckiego. Urząd Miasta Polskiego Gdańsk robi im wystawę. Słuchajcie, gdańszczanie, do was szczególny apel. Naprawdę podajcie ten filmik, żeby do Gdańska to dotarło. Ja oznaczę miasto Gdańsk w tagu. Ludzie, ani złotówka wasza za ten bilet, który tam jest do kupienia, nie powinna spłynąć. Naprawdę. Jeżeli miasto Gdańsk robi wystawę poświęconą ludziom, którzy walczyli w niemieckiej okupacji po stronie Niemców, mordowali Polki i Polaków, i wy im robicie wystawę w urzędzie, Urząd Miasta Gdańsk jest organizatorem. To jest szok. To jest naprawdę niesamowite po prostu. Proszę was bardzo, podajcie ten filmik dalej do wszystkich, którzy mieszkają w Gdańsku i okolicach. Ani wasza złotówka, ani jeden bilet nie powinien na tą wystawę być kupiony. Bo dlaczego miałby być kupiony, jeżeli ktoś mordował Polki i Polaków i ma teraz wystawę w Gdańsku? Szokujące. To jest naprawdę to, co się dzieje przez każdy weekend. Ja wam wielokrotnie mówiłem, że jak ja siadam do nagrania tych filmików i przeglądam, co się w Polsce Tuska odpitala, to naprawdę, żeby wybrać te trzy tematy, to muszę pięć odrzucić jeszcze, bo mógłbym gadać jeszcze dłużej. Ale ostatnia rzecz, bo o reszcie to powie wam Republika, być może powie wam Telewizja w Polsce dwadzieścia cztery. Oglądajcie tę telewizję, bo dowiecie się o takich cyrkach, jakie naprawdę w nielegalnej telewizji polskiej czy na Polsacie nie odważą się powiedzieć, już nie mówiąc o T V N-ach. Jeżeli chcecie coś wiedzieć naprawdę o, o tych przekrętach ludzi Tuska, to musicie odpalić te media prawicowe. Musicie. Nawet jeżeli jesteś z partii Razem, to dobrze będziesz wiedział, wiedziała, jeżeli lubisz pana Zandberga, to będziesz wiedział, wiedziała właśnie, że o tych chorych pomysłach Tuska nie dowiesz się z usłużnych mediów, telewizji publicznej, T V N-u i tak dalej, i tak dalej. Oni powoli pękają, ale to jeszcze potrwa i jeszcze nie mają na tyle odwagi. I ten trzeci temat. Trzeci temat to jest o tej odwadze, o tej cywilnej odwadze. Wiele osób, naprawdę wiele osób na każdym portalu mi pisze, w komentarzu, na priv, na D M, że nie mogą komentować moich filmików, bo boją się. Boją się, że no, ktoś to zauważy, nie, nie chcą się ujawniać, bo mogą stracić pracę, bo pracują w urzędzie i tak dalej. Ja to rozumiem. Ale z drugiej strony, jeżeli nie odważycie się pisać pod imieniem i nazwiskiem, nie odważycie się zamiast nika X Y Z mieć y, imię i nazwisko swoje, jeżeli się nie odważycie, to większość z waszego otoczenia może żyć w przekonaniu, że ta prawica to są jakieś oszołomy pokroju Brauna, o którym nie chcę już mówić, bo się już nagadałem i mam dosyć tego człowieka i trzymam kciuki, żeby zniknął z polskiej polityki. Ale jeżeli nie ujawnicie się wy, rozsądni ludzie, z prawicowym sercem, patrioci, którzy chcą mieć Polskę silną, bogatą, suwerenną, to ludzie mogą mieć takie przeświadczenie, że ta prawica to jest Braun, a nie wy. I to jest przykre i to jest bardzo krzywdzące, bo to nie jest prawda. Braun w najnowszym sondażu może mieć te pięć, może sześć procent, ale to nie jest trzydzieści procent PiSu, to nie jest siedemnaście procent Konfederacji Mentzena i Bosaka. Musicie się ujawnić. Apeluję do was, żebyście się ujawnili, abyście przestali być anonimowi, bo ludzie mogą źle odczytywać to, że ich poglądy są w mniejszości. Te lewackie, skrajnie niekorzystne dla Polski, proeuropejskie, ze Stanami Zjednoczonymi Europy, z Zielonym Ładem, z paktem migracyjnym, z tymi wszystkimi chorobami, które z Unii Europejskiej, ale nie dlatego, że sama Unia Europejska jest zła. Też tłumaczę wam to krok po kroku zawsze. W Unii od dwudziestu lat rządzi Platforma Obywatelska, czyli frakcja E P P, tam gdzie należy Platforma Obywatelska i P S L. To jest ta frakcja, która rządzi Unią Europejską. Dobiera sobie tam socjalistów, dobiera sobie Renew z lewego skrzydła i rządzą Unią od dwudziestu pięciu lat. I te wszystkie choroby, które spływają do Polski jako do państwa członkowskiego, wynikają właśnie z tego ich ideologicznego kierunku, jaki obrali w Unii Europejskiej. Gdyby w wyborach dwudziestego czwartego roku więcej ludzi było świadomych, więcej osób zagłosowało czy na frakcję E C R, czy na frakcję I D, władza w Unii Europejskiej, komisarze, Parlament Europejski uchwalałby inne rozporządzenia. Uchylał te, które dzisiaj absurdalnie niszczą nasze życie.
Miejcie tego świadomość. Tu nie o samą Unię Europejską chodzi. Tu chodzi o to, kto w Unii Europejskiej rządzi i ma większość w głosowaniu. I nawet jak pojawia się wniosek o odwołanie Urszuli von der Leyen, który był dwa dni temu procedowany, to jest trzysta pięćdziesiąt głosów za Urszulą i tam sto sześćdziesiąt przeciwko Urszuli. Zobaczcie, tu chodzi o to, żeby w kolejnych wyborach do Europarlamentu E P P, socjaliści mieli mniej europosłów. O to tu chodzi. Tak jak w polskim Sejmie. I jeżeli perspektywy na rok dwa tysiące dwudziesty siódmy dla polskiego Sejmu są dla prawicy bardzo korzystne, to niestety nie mam takiej gwarancji, że w kolejnych wyborach do Europarlamentu znów nie wygra E P P, czyli frakcja Tuska, frakcja P S L-u, frakcja tych oszołomów, które prowadzą Unię Europejską na manowce. I do tego jesteś potrzebny i ty, i ja, aby budować konta, aby budować zasięgi, aby komentować, aby rozmawiać, aby ludzie widzieli, że prawica jest realną siłą, a ludzie, którzy są związani z tradycją, z Kościołem, z wiarą, z chrześcijaństwem, ale również z rodziną, ale również nie chcą nielegalnej emigracji na ulicach polskich miast, że lubimy ten wskaźnik minimalny gwałtów na sto tysięcy mieszkańców, o którym rozmawialiśmy na ostatnim live'ie. Tyle czasu. Musicie się ujawnić. Musicie być odważni. Nie możecie tego odpuścić. Nie możecie znów zasnąć, tak jak PiS zasnął i odpuścił młodych. Tusk wykonuje masę złych rzeczy. I każdego dnia te rzeczy wypływają i są wyciągane. I twoim zadaniem, tak samo jak i moim, jest skomentować, puścić rolkę, puścić nagranie. Jeżeli jesteś na TikToku, to zrób to na TikToku. Jeżeli jesteś na Instagramie, gdzie mnie akurat nie ma, to przejmij tą pałeczkę i zacznij coś robić na Instagramie, bo tam są miliony odbiorców. Jeżeli jesteś na Facebooku, zacznij komentować na Facebooku. Jeżeli jesteś na Xie, to komentuj na Xie. Ale nie bądź tą cichą większością, którą steruje jak ogon u psa ta frakcja skrajnych lewaków, L G B T-owców i oszołomów. Z tą gwiazdką, że zależy mi również na tym, by rozsądni ludzie z prawej strony nie mieli łatki Grzegorza Brauna.
Moi drodzy, życzę Wam dobrego tygodnia. Korzystajcie z pogody, jeżeli macie tą pogodę. U nas we Wrocławiu od jutra Armagedon znów leje, planeta płonie i tak dalej. U Was może być inaczej we wtorek. U mnie jest ładna pogoda dzisiaj, ale od jutra już będzie katastrofa. Więc korzystajcie, rozmawiajcie, bądźcie odważni i naprawdę publikujcie. Publikujcie, a przynajmniej podawajcie dalej treści, które są Wam bliskie. Jeżeli zgadzasz się z czymś, co jest związane z chrześcijaństwem, z Kościołem, z mm, propaństwową, propolską historią, podaj dalej, publikuj, nie bój się. Tusk przegrał dlatego, że my wszyscy przestaliśmy się bać. Że były te hasztagi kobiety za Nawrockim, jestem problemem Tuska. Ja w tym wszystkim uczestniczyłem i widziałem masę normalnych ludzi, którzy mają dość tego rządu partaczy i nieudaczników. I potrzebujemy też ciebie, twojej odwagi, twojego kamyczka, twojej twarzy i twojego komentarza. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Jeżeli ten filmik będzie pocięty na TikToku, to tak jak zwykle namawiam, wskoczcie na YouTube'a, komentator polityczny. Tam ten filmik, niezależnie czy będzie miał dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia minut, czego jeszcze nie wiem, bo to dopiero przy montażu wyjdzie, no będzie po prostu w całości opublikowany i będziesz mógł sobie go zobaczyć w wolnej, wolnej chwili. Moi drodzy, do zobaczenia jutro. Jutro będzie live, jutro będzie rano krótki filmik, a wieczorem widzimy się na live'ie politycznym, gdzie porozmawiamy sobie o bieżącej polityce, o sondażach, o tym wszystkim, co ciebie i mnie boli. Pozdrawiam serdecznie. Cześć, miłego dnia.